Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj będziemy okrywać sobie Gunnerę manicatę. Jak widzicie, już liście zostały ścięte. Już nie wyglądała zbyt atrakcyjnie. Pierwszy przymrozek, taki minus dwa, minus trzy stopnie był. Liście wcześniej już zaczęły przygotowywać się, wykazywały oznaki już jesieni. Właśnie tak wyglądają. Gunerka pomału zaczynała zasypiać. Teraz liście zostały przeze mnie ścięte. Widać, jest to kawał liściora. Gunnera ma chyba trzy lata. To będzie jej kolejna zima w gruncie. Tym razem e, użyję styropianu. Jak już zacząłem używać styropianu do budowy e, budek dla, dla bananów, także stwierdziłem, że w tym roku i Gunnera dostanie budkę styropianową. E, zobaczymy, jak się będzie sprawowała. E, na wiosnę zaczynała szybko startować pod streczem. Jeśli pamiętacie, jak w ubiegłym roku okrywałem Gunnerę, to powbijałem tylko paliki naokoło niej, owinąłem paliki właśnie folią streczem, taką tylko że przezroczystą, i po prostu do środka napchałem liści, daszek z folii i to było wszystko. I zaczęła szybko startować. Wiadomo, ta folia nie trzyma temperatury, bardzo szybko pod folią się nagrzewa, ale też się szybko ochładza, więc nowe liście zaczęły szybko wychodzić. Jak tylko dostała troszkę słońca, było już za ciepło jej. No i chyba trzy pierwsze liście już takie, no, grubasy musiałem wyrzucić, bo zaczęły się rozwijać, a przyszedł, przyszedł przymrozek i po prostu były do wyrzucenia, bo zostały zmrożone. W tym roku użyjemy styropianu, a odkryjemy na wiosnę Gunnerę później, żeby po prostu uniknąć tego przymrażania e, pie-, tych pierwszy, pierwszych wychodzących liści. E, styropian dziesiątka. Do środka pójdą oczywiście liście Gunnery i na wierzch, na górę też będzie pokrywa ze styropianu. Także zabieramy się do pracy.
Gdzieś zgubiłem nożyk. A, jest nożyk, dobra.
No, myślę, że same jej liście wystarczą do okrycia. Styropian jest dobrym izolatorem. To jest dosyć wytrzymała roślina. Powinna dać radę. Bez zasypywania czymś innym. No, w razie potrzeby, jeśli byłyby zagrożenia przymrozkami takimi do dziesięć, minus dziesięć stopni, to wiadomo, trzeba to chyba będzie doposażyć w jakieś liście, inne gadżety. Dobra, słuchajcie, ja to sobie skończę. Nie będę już was zanudzał, ale tak by to mniej więcej wyglądało. Już ktoś mi to wspomniał, że muszę zainwestować w mikrofon i miał rację. Czyli same na razie pójdą liście gunery. Przygotuję sobie pokrywę, ale okrywać nie będę. Jeśli nie ma zagrożenia przymrozkami, nie ma sensu. Roślina i tak poszła spać, więc e, wypuszczać nowych liści na razie nie będzie. E, jedynie co e, trzeba pilnować w tym momencie opadów, żeby tam nie napadało za dużo i właśnie tych przymrozków. Z okrywania gunery to było w tym roku na tyle. Czyli styropian dziesiątka naokoło zawinięty streczem. Dlaczego zawinięty? No żeby mm, uchronić też ten styropian przed wietrzeniem i, i tak dalej. Poza tym łatwiej potem woda spływa. Jeśli na górze będą jeszcze e, płyty, wszystko będzie fajnie, woda będzie fajnie sobie opadowa ściekała. E, I styropian jest właśnie łączony za pomocą tego strecza bez użycia jakiegokolwiek kleju, po prostu na ścisk. Dałem radę sam to zrobić mniej więcej w pięć minut, czyli dosyć prosto i szybko można sobie gunerę przygotować do zimowania. Czyli co, jeszcze tutaj kilka liści gunery zostało, tutaj resztę liście bananowców pójdą do budki, pokrywa i to było na tyle. Dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie i trzymajcie się, hej.